dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego, tydzień po premierze gry Valorant i już dostajemy nową aktualizację do gry. Nie jest ona zbyt duża, ale i tak jest to znak, że Riot ciągle w pocie czoła pracuje nad swoim najnowszym tytułem. Zacznijmy od agentów. Agentka Sage została nieco znerfiona i teraz jej zasięg rzucania kuli bariery został zmniejszony z dwudziestu metrów do dziesięciu. Jak mówią sami twórcy, zmiana wynika z tego, że Sage raczej powinna stawiać ścianę na terenie, który już jest pod jej władaniem, a nie powinna umożliwiać jej agresywnego zajmowania neutralnych terenów. Zmiana chyba na plus. Zmiany dotknęły również wprowadzony niedawno tryb Gorączka Spike'a. Od teraz w jednej grze może występować do pięciu różnych rodzajów kul, a określoną pulę na daną rozgrywkę możemy zobaczyć przed startem meczu oraz przed każdą rundą. W sumie różnych kul mamy siedem, więc doszły nam trzy nowe. Pierwsza, kula zdrowia, zapewnia całej drużynie odnowę zdrowia przez dwadzieścia sekund, przywracając co sekundę dwanaście punktów zdrowia. Druga, kula podstępu, powoduje paranoję u przeciwników, czyli pogorszenie widoczności, zamazanie minimapy oraz dodając fałszywe dźwięki kroków oraz wystrzałów z broni. Podoba mi się to. I trzecia, złota broń, gracz, który ją zdobędzie, eliminuje przeciwników na jeden strzał, ale też ma tylko jeden strzał w komorze i dwa zapasowe. Przy eliminacji przeciwnika pocisk się odnawia bez potrzeby przeładowania. Z całą pewnością wszystkie te zmiany zapewniają fajny powiew świeżości. W patchu zmieniono również sposób zmieniania agentów na strzelnicy. Poprzednio zmiana ta miała interfejs, jaki widujemy przed meczem, natomiast teraz jest on lżejszy, przez co również wszystko szybciej działa. Zmieniono również niektóre nazewnictwa miejscówek, zarówno w języku polskim, jak i angielskim. Na wszystkich mapach słowo środek zostało zastąpione przez angielszczenie w postaci słowa mid. Ponadto na mapie Ascent tyły B to teraz przystań B, a łącznik A to teraz drzewo A. Na mapie Bind przejście B to teraz fontanna B, a okno i ogród zostały trochę przesunięte na mapie, by poprawić nieco widoczność. Na mapie Haven krótka A to teraz kanał A, a krótka C to teraz garaż C. No i na mapie Split główna B to teraz garaż B. Jeśli chcecie poznać zmiany angielskich miejscówek, to zapraszam na mój kanał Cherry English, gdzie właśnie tam to poruszyliśmy. By zobaczyć wszystkie zmiany, jakie zaszły w aktualizacji, sprawdźcie oficjalny przegląd patcha na oficjalnej stronie, który znajdziecie też w opisie. Muszę się przyznać, że przy moim poprzednim filmie o Valorancie, który dotyczył patcha zero kropka cztery dziewięć, wtedy jeszcze nie byłem do końca przekonany do tej gry.
Wejścia do gry Valorant i
Zmieniło się to jednak diametralnie po premierze i naprawdę gra mi się spodobała. Oficjalnie więc dołącza do moich miłości, więc są to teraz C S G O, World of Tanks, Fortnite i właśnie Valorant.
One enemy remaining.
Aha, no i dobrze, jakbyście poprawili tryb obserwatora.